Rzadko się to panu zdarza.
Proszę pana, akurat,
W stosunku na przykład do Interii, gdzie pan pisał super.
bo do Interii, proszę pana, widzi pan, do Interii rzeczywiście, dopóki Interia nie zerwała ze mną współpracy, po felietonie, jaki się ukazał na antenie Radia Maryja w marcu 2006 roku, dostałem telefon z Interii, żebym już tam do nich nic nie pisał, bo niczego mi nie opublikują. Ale Interia zamawiała u mnie, taką miałem z nimi umowę, że miałem pisać felietony wyłącznie poświęcone tematyce gospodarczej. Wyłącznie. Także no po prostu zgodnie z umową to robiłem. Proszę bardzo.
Chciałem się pana zapytać o przemówienie pana tego Tuska w Jerozolimie, zaobiecywał Żydom oddanie mienia. I teraz się tłumaczy, że to część oddadzą, część wiele lat będzie trwało oddawanie. Bartoszewski też tam się chwalił. A jeszcze chciałem się pana zapytać o
Tak? A to może ja odpowiem, potem pan mnie zapyta, bo zapomnę, o co pan pytał. Proszę państwa, premier Tusk zapowiedział w Izraelu, że do końca roku Sejm uchwali ustawę o rekompensatach obejmujących 20% własności skonfiskowanej przez rozmaite władze. Rozmaite władze, w tym również władze niemieckie w czasie okupacji. Dlaczego to zrobił w Izraelu? No pewnie dlatego, że organizacje żydowskie, czy środowiska żydowskie naciskały na Polskę, o czym już tu wspominałem przy innej okazji, naciskały i naciskają na Polskę, żeby takiej restytucji dokonała. Jest to o tyle dziwne i niefortunne, że ci właściciele, którzy ewentualnie, albo ich spadkobiercy, w każdym razie ci właściciele, którym własność została odebrana, byli obywatelami polskimi, a nie izraelskimi. Byli obywatelami polskimi. I trochę szkoda, że pan premier, jak jest w Izraelu, to odstępuje od zasady obywatelstwa, czy oceny zdarzeń prawnych na zasadzie obywatelstwa i zaczyna dokonywać oceny zdarzeń prawnych, a w każdym razie sprawia wrażenie, jakby dokonywał oceny zdarzeń prawnych na zasadzie nacjonalistycznej albo nawet rasistowskiej. Trochę niedobrze, że dopuszcza do takiego wrażenia. Pan premier, podobnie jak pan prezydent, powinien, zwłaszcza pan prezydent, który jest prawnikiem, nawet jest profesorem prawa, powinien wytłumaczyć swoim rozmówcom, To wszystko jedno, ale wie pani, encyklopedii prawa musiał się uczyć na pierwszym roku studiów. To takie rzeczy powinien nawet profesor prawa znać, nawet jeśli jest profesorem prawa pracy, że obowiązuje zasada nemo plus iuris in alium transferre potest quam ipse habet, to znaczy nikt nie może na drugiego przenieść więcej praw niż sam posiada i że żadnemu Polakowi nie przychodzi do głowy pomysł, że jeśli na przykład w Chicago jacyś gangsterzy zamordują Polaka i całą jego rodzinę, tak że nie pozostawi żadnych spadkobierców ani testamentu, to państwo polskie ma jakieś uprawnienia do tego mienia. Jeśli on nie był obywatelem polskim, tylko amerykańskim. Wiadomo, że po takim bezpotomnym zejściu spadkodawcy dziedziczy państwo, którego on jest obywatelem i tyle. I proszę Państwa, druga, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, pan premier Tusk dał do zrozumienia, że w tej ustawie o rekompensatach zostanie stworzona podstawa prawna, dzięki której spadkobiercy, albo dawni właściciele, albo ich spadkobiercy, będą mogli odzyskać tytuły własności. Otóż nie wiem, dlaczego pan premier tak powiedział. Dlatego, że jeśli ktoś teraz legitymuje się uprawnieniami właścicielskimi ważnymi w myśl prawa polskiego, to może tytuł własności odzyskać bez potrzeby specjalnego ustawodawstwa. Bez potrzeby specjalnego ustawodawstwa. Najlepszym przykładem jest pan Ron Bałamut, który był spadkobiercą właścicieli kamienicy w Wadowicach, gdzie urodził się Karol Wojtyła. I on w zwykłym postępowaniu sądowym przed sądem polskim odzyskał tytuł własności, ulegitymował się uprawnieniami wszystkimi. Odzyskał tytuł własności tej kamienicy, sprzedał ją panu Ryszardowi Krauzemu, który z kolei podarował to archidiecezji krakowskiej z przeznaczeniem na Muzeum Jana Pawła II. Więc przypadek pana Bałamuta pokazuje, że żadne specjalne ustawodawstwo dla spadkobierców nie jest konieczne. Najwyżej trzeba było usprawnić postępowania sądowe. Obawiam się w związku z tym, że specjalne ustawodawstwo jest niezbędne dla organizacji przemysłu Holokaustu, które dotychczas nie miały żadnej podstawy, żeby domagać się od państwa polskiego jakichś roszczeń majątkowych i że ta ustawa dopiero im taką podstawę prawną stworzy.
A skoro im taką podstawę prawną stworzy, to obawiam się, że nie skończy się na 20%, tylko te 20% to będzie pierwsza transza. I dlatego no, jest pytanie, jak sobie pan premier Tusk to wyobraża, bo wiecie Państwo, no, nie chciałbym tam przezywać tych organizacji przemysłu Holokaustu, ale jakieś analogie są. Jak ktoś raz ulegnie szantażyście, to przecież szantażysta od niego nie odstąpi. Nie można stworzyć podstawy prawnej, bo to postawi państwo polskie w bardzo niekorzystnym położeniu. Dlatego będę się bardzo uważnie przyglądał temu, co w Sejmie, bo na razie nie ma nawet założeń do projektu tej ustawy. Na razie ona jest tylko w sferze, że tak powiem, wirtualnej, w takim strumieniu świadomości pana premiera. Natomiast nie ma jeszcze nawet założeń do projektu rządowego tej ustawy, ale jak będzie, to będę się starał to monitorować, bo jak Państwo wiecie, interesuję się tymi sprawami od dosyć dawna i jestem dosyć dobrze zorientowany w stanie prawnym i innym. To tyle na ten temat.
Co to są organizacje przemysłu Holokaustu?
To są organizacje żydowskie, które starają się wykorzystać fakt, iż rządy różnych państw mają, chcą uniknąć kłopotu z oskarżeniami o antysemityzm. W związku z tym ulegają presji tych organizacji i przyznają im rozmaite kwoty pieniężne pod pretekstem, że one występują jako swego rodzaju, właśnie nie będąc następcą prawnym ofiar II wojny światowej, kreują się na takich następców. Ale dla świętego spokoju różne państwa im wypłacają pieniądze. I to są niezłe, całkiem niezłe sumy. Między innymi jedną z takich organizacji jest Światowy Kongres Żydów. Jego sekretarz w swoim czasie, pan Izrael Singer, w 1996 roku, właśnie w kwietniu, publicznie oświadczył, że jeśli Polska nie zadośćuczyni tym żądaniom finansowym, to będzie upokarzana na arenie międzynarodowej. I rzeczywiście takie akty miały miejsce. Teraz pan Singer nie jest już sekretarzem generalnym Światowego Kongresu Żydów, bo dopuścił się malwersacji na szkodę tej organizacji. Także, ale był. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, chciałem zapytać o taką sprawę. Dlaczego żadne ugrupowanie w Sejmie Polskim, włącznie niestety z Unią Polityki Realnej, która kiedyś tam była obecna, nie złożyło projektu uchwały potępiającej zbrodnie żydowskie na narodzie polskim?
Proszę pana, dlatego, że, znaczy ja mogę mówić, dlaczego Unia Polityki Realnej tego nie zrobiła. Dlatego, że my odrzucamy zasadę odpowiedzialności zbiorowej. Odrzucamy zasadę odpowiedzialności zbiorowej. Jeżeli na przykład Józef Światło czy Oskar Karliner dopuścił się zbrodni komunistycznych, to znaczy one